Cytadel! O! Nie, to nie jest głośnik, to nie jest głośnik, słuchajcie. To nie jest głośnik. O! O! Kupiłem takie coś, zobaczcie. Kupiłem takie coś. Musisz kaszleć, no.
No kurde, a co mam się dusić? No a jak to włączysz mi to w ogóle?
Słuchajcie, przez to byłem chory.
No.
Sam się przeziębiłem, miałem gorączkę, cztery dni byłem chory około.
Ja tak samo.
To jest filtr powietrza. <laughs> Nowy Xbox!
No.
Nowy Xbox! Nowy Xbox! Nie no, to jest filtr powietrza, wiecie, kupiłem sobie, żeby się lepiej, bo astma mi wróciła, jak wiecie. Muszę używać pompki, szybko się męczę. Po złamaniu nogi, no niestety trochę zdrowie mi podpadło. Eee, donate, thank you.
Pająk Daniel, bardzo cię lubię, ale mogę się założyć, że po pierwszym liściu łzy w oczach i odpadasz z dalszej gry.
Trudno.
Z twoją odpornością na ból to możesz wystartować w zawodach siedzenie na dupie trzy złote.
A skąd ty wiesz? Yy, słuchaj.
Zobaczymy. Pogadamy o tym o dwudziestej. Co?
Czekaj, ja powiem ci jedno. Miałam takiego kumpla i był naprawdę schorowany i tak dalej. Nieważne, że wyglądał jak byk. I dał sobie radę. W boksie.
Tak.
Pan Dotation, witamy panie Danielu, chcemy niezmiernie poinformować, że nie otrzyma pan od nas złamanego grosza.
Siema. Tak, otrzymałem wszystkie
No i dobrze.
Pan Dotation pozdrawia widzów pana Daniela oraz wasze pieniążki.
pieniążki. Dobra, nie podawaj się za tipa donation.
Wysyłajcie nam kasiorę, centymetry, kilometry, logarytm naturalny trzy złote.
Jo. O!